Siemanko, z tej strony RyuukuS, a to jest zapowiedź beta testu serwera R P G Myst. Dokładnie, oraz zapowiedź trzech miejsc dla chętnych osób, które pomogą nam testować oraz wyeliminować wszystkie bugi na serwerze. Dokładnie jest to pierwsze trzy miejsca dla osób, które chciałyby zagrać razem z nami, oczywiście nagrać dwa odcinki z beta testy. Dwa do pięciu, zobaczymy jeszcze, jak to z moim kolegą, którym prędzej nagrywałem zapowiedź serwera Ninja Polska T V, się dogadamy, ponieważ takie rzeczy obgadujemy razem. Dobrze, teraz przejdźmy do konkretów. Aby dostać się na nasz serwer i pomóc nam w eliminacji każdego bugu, to po pierwsze trzeba posiadać mikrofon oraz program TeamSpeak trzy, tak, żeby móc dogadać się bezpośrednio z administracją, jak i ekipą, która badać będzie bugi. Po drugie, trzeba wysłać nas podanie, dlaczego, podanie, bardziej zachętę, dlaczego mamy Ciebie wybrać, a nie kogoś innego. Po trzecie, oczywiście jest wymagany Hamachi chwilowo. Chwilowo serwer będzie stał na Hamachi oraz będzie posiadał whitelistę, żeby nikt nie mógł tam rozesłać po kolegach bez pozwolenia I P bądź sieci do Hamachi, dlatego zawsze serwer jest zabezpieczony whitelistą na takie wypadki, na przykład remonty na serwerze bądź beta testy pluginu, modu. Oczywiście podczas wystartowania serwera nie będzie już takich, jakby to powiedzieć, chwil, gdzie serwer nie będzie działał, ponieważ jest beta test modu czy coś. Oczywiście mody i pluginy oraz inne efekty będą sprawdzane na oddzielnym hostingu, tak żeby wam nie utrudniać bądź nie umożliwić gry. Tak, no oczywiście, tak jak w zapowiedzi wspominałem, dodali, dodajemy questy poboczne, główne, oczywiście piszę je sam, dokładnie sam je piszę. No jest to trochę ciężka i żmudna praca, ponieważ no trzeba mieć umysł i dobry język, tak to można wyrazić, aby wszystko pięknie i tak dalej opisać. Oczywiście jeden krótki, jedna krótka misja no, zajmuje chwilę czasu na wymyślenie, tak No, znikąd całego pomysłu, co i jak, nazwy N P C, gdzie ma się znaleźć, trzeba jeszcze wybudować to, obiekt zniszczyć i tak dalej, i tak dalej, ustawić cały system. Tak. Dlatego no, oczywiście, jakby powiedzieć, pomysły każdego gracza na quest bądź na jakiś dodatek na serwer, oczywiście rozpatrzymy każdą możliwość, którą wyślecie nam. Oczywiście możecie wysłać filmiki, wiadomości tekstowe, bądź dogadać się razem z nami na serwerze TeamSpeak, który niedługo zostanie, zostanie utworzony na cele beta testu. Tak więc nie przedłużając tego odcinka zapowiedzi beta testu V jeden wersji jeden, tak na szybko można zapowiedzieć. Tak, w opisie filmu zostanie wstawiony kilka stron, gdzie możecie wysłać podanie. Oczywiście będzie to Facebook oraz mail. Mail będzie sprawdzany co dwie godzinki, co godzinkę. Oczywiście beta testy ruszają jutro o godzinie szesnastej, czyli dwudziestego ósmego sierpnia. Przepraszam, lipca. Przepraszam, lipca, lipca. dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące czternastego roku, bądź dwudziestego dziewiątego lipca. Tak, ponieważ jeszcze zobaczymy, czy wszystkie pluginy współgrają ze sobą oraz mody. Tak, oczywiście przed beta testami, żeby nie było za dużo roboty w plikach oczywiście. Na pewno jakieś tam prace się znajdą dla każdego. Tak. Zapraszamy też do wysyłania propozycji budowli. Oczywiście te budowle będziecie mogli wykorzystać w królestwie, w którym będziecie mogli żyć. Tak to można powiedzieć, tak, żyć. Chwilowo system nie jest włożony na królestwa, czyli że ograniczenie graczy, że w jednym będzie pięć, w drugim dziesięć, tego jeszcze nie założyliśmy. Zobaczymy, jak się wszystko potoczy samo, ale mam nadzieję, że będzie się porówno rozmieszczać. Oczywiście, tak jak to prędzej było mówione przeze mnie i przez Ninja Polska T V, że administracja nie będzie ingerowała w życie króle-, życie serwera, znaczy w życie serwera tak, ale w życie królestwa, tak można powiedzieć, w życie królestwa, na przykład rozbudowa i tak dalej.
Oczywiście resztę pytań, resztę zagadek zostawiamy Wam. Jeżeli pytania Was jakieś nurtują, możecie zadać je na Facebooku. Na mail prosimy na razie do opisu tylko podania, jak i propozycje wideo bądź wiadomości tekstowe, co wybudować, misje. Możecie opisać pełną misję, oczywiście autorstwo misji zostanie przydzielone oraz przypisane, tak żeby nie było, że niby tylko RyuukuS wszystko robił. Oczywiście nie, nie próbuję wykorzystywać kogoś, czyjegoś kogoś autorstwa, ponieważ nie zależy na tym to, co ja zrobię, to jest mojego autorstwa, a tego się tylko strzegę. Oczywiście, jeżeli ktoś coś stworzy, ktoś coś podeśle, ktoś coś zaproponuje, oczywiście będzie wzmianka o tym, chociaż jakbym to sam to wykonywał, ale pomysł bądź inne rzeczy. Jedynie co się zmieniło w ostatnim, to port powstał. Doda-, do-, zostały dodane około pięciu, sześciu nowych misji. Jednych dłuższych, drugich krótszych, tak. To jest oczywiście bar oraz N P C, które się są rozsypane po całej mapie do misji bądź sklepów. Oczywiście to musicie sami odgadnąć, która misja jest pierwsza, która jest po którą i tak dalej. Oczywiście jest system przełożony dalej, czyli że jedną misję kończymy, druga może nam się blokować, może nie, może potrzeba nam expa, ale to już w odcinku na beta teście wszystko opiszemy z nimi jakąś takimi i testerami bugów. O, się zakopaliśmy. O, coś nam się zamiło. Oczywiście zostały dodane nowe bugi, nowe bugi, przepraszam, i nowe efekty wody, ognia i tym podobne. Przykładowo widzieliście efekt wody. Przepraszam oczywiście Was za szumy i odgłosy, ponieważ jest u mnie gorąco, bardzo gorąco, jest bardzo gorący dzień. Wiatrak chodzi na pełnych obrotach, ale no naprawdę nie daje rady. Ja jestem ugotowany, dlatego tak ciężko nieraz mi odpowiada się, ale dobra, nie przedłużajmy. Tak, no to w opisie filmu zostanie umieszczony e-mail, na który możecie wysłać podania, yy, oczywiście propozycje budowli, misji, questów oraz innych zmian, dodań i podobnych na serwer. Oczywiście mówimy, serwer jest na jeden siedem kropka osiem kropka dwa, wersja jeden kropka. Link będzie podany oczywiście na maila i tylko wyłącznie na maila osobom, które zostaną przydzielone do beta testerów, chwilowo osoby inne nie będą miały dostępu do serwera. Jeżeli się rozniesie po internecie, necie i tym podobne internety, nie jest wyjęto oczywiście oraz I P Hamachi, to oczywiście jeszcze jest blokada whitelist, która nikt nie obejdzie bez włamania się na komputer, serwerownię.
Ale to oczywiście chwilowa tylko wzmianka. Oczywiście jeszcze nie usunęliśmy tej, jakby to powiedzieć, o, spadająca gwiazda. Może wyjdzie. Te marzenie, może nie, może wejdziecie na ten serwer, może nie. Dobra, mniejsza o to. Jeszcze ta obramówka została na razie, ponieważ jeszcze murów ani tak dalej nie robiliśmy, ponieważ jeszcze będziemy rozszerzali tę stolicę. Ponieważ to jeszcze nie koniec naszych pomysłów. Od razu was to zapewniamy, że będzie coraz więcej, coraz masywniej, coraz więcej misji, coraz więcej N P C, coraz więcej wrażeń. Możliwe, że będziemy dodawali stopnie, zależy jak będzie się wszystko współgrało, nowe mody. Oczywiście mody możecie pisać, można powiedzieć, mody możecie pisać swojego autorstwa, my testujemy możliwe. I oczywiście nasz technik, czyli ja oraz dwie inne osoby, chwilowo chcą zachować anonimowość. Tak więc na ich życzenie nie wymawiamy ich ników, ani imion, nazwisk podobnych. Będą pomagali mi przetestować to wszystko. Oczywiście, jeżeli znajdą się jakieś keylogery i podobne, to zostanie wszystko usunięte, wyczyszczone. Oraz osoba, która to wysłała, będzie miała, jeżeli będzie grała na serwerze, dostanie jakieś punkty ujemne bądź bana, po prostu bana za oszustwo administracji w celu no, zażycia sobie zażycia korzyści na swoją stronę, bądź niekorzyść graczy i serwera. No także kończąc to wszystko, tą całą zapowiedź, bardzo długą zapowiedź, za przeproszeniem, pokazaliśmy, co tam niby powstało nowego, ale no, nie przedłużajmy tego po prostu. Jeżeli będą odcinki, na pewno będą dwa odcinki z beta testów w wersji jeden, no to wszystko przedstawimy z kolegą Ninja Polska T V oraz beta testerami. Oczywiście wszystkich linki do kanału, jeżeli nie będą posiadali, to trudno, jeżeli będą posiadali, to linki do kanału będą podane w opisie. Yy, oczywiście jeżeli któryś z beta testerów bądź Ninja Polska T V będzie chciał założyć materiał na swoim kanale, to oczywiście mogę podać tam swój, bądź możecie nagrywać swoje, zobaczymy jeszcze jak to wyjdzie. No to na tyle, no wysyłajcie wszystko, podania, nie będę wysyłał wam wzór podania, mniej więcej napiszcie dlaczego, wiek i tak dalej, imię, dlaczego chcecie nam pomóc i tak dalej, i tak dalej. Napiszcie coś od siebie, wymyślcie, zostawiamy to waszej ingerencji, wasza, jak to powiedzieć, wasza Bujna wyobraźnia niech tutaj działa. No, piszcie do nas tak, żeby tak was zachęcić, żebyśmy was wybrali. Tak. Oraz wszystkie różne wasze budowle. Budowle, jakby to tak, jeszcze tak powiedzieć, budowle, no, wszystkie pomysły wasze wysyłajcie. Oczywiście zachęcam was do lajkowania yy, na mojego kanału, subskrybowania mojego kanału oraz naszej strony na Facebooku, do lajkowania oraz udostępniania. To pomoże nam, jeżeli nas będzie więcej, będzie większa frajda. Oczywiście szukamy nadal sponsora na serwer, znaczy na hosting serwera, ponieważ no nie damy rady wszystkiego zapłacić na szybkiego, tak? No to są też koszta. Pomysł pomysłem, koszta kosztami, jednym słowem. Zobaczymy, jak to będzie system z płatnościami. Możliwe, że będzie jakiś, ale to nie będzie wpływało aż tak bardzo na serwer, tak żeby każdy gracz miał równe szanse. No i to zapraszam Was wszystkich do subskrypcji mojego kanału. Naprawdę mi podbuduje dalszej pracy, lajkowania, wszystkiego. Oczywiście wyświetlenia też się liczą. Tak więc no, zapraszam Was do wysyłania podań oraz subskrybowania, lajkowania. Pamiętajcie, każdy like daje pełną gwarancję, pełną gwarancję, że zrobimy coś nowego. Tak więc trzymajcie się, no i cześć, pa pa. Mówię dla Was RyuukuS.